Sponsorem odcinka jest CryptoArb, platforma do zarabiania dzięki systemowi automatycznego arbitrażu kryptowalut. Zarób nawet do 1% dziennie. Wystarczy inwestycja, a nasz autorski program wszystko zrobi za Ciebie.
Na początku, zanim zaczniemy odcinek, mała zagadka. Co to jest za grzyb i jak rozpoznać, czy jest to wersja trująca, czy jest to wersja jadalna. No a teraz już możemy zaczynać odcinek. Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich i zapraszam w kolejnym odcinku z serii z kryptowalutami w plenerze. Co w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jestem w lesie, stwierdziłem, że nagram kolejny odcinek. Pytaliście o tą serię, dawno nie była nagrywana. No i dzięki sponsorowi będzie nagroda. Pogadam dzisiaj trochę o tym, co się dzieje na rynku, jakie jest moje zdanie na temat tego, co się dzieje, na co możemy liczyć w najbliższym czasie. Oczywiście wiadomo, są jakieś, można powiedzieć, moje subiektywne wypowiedzi. Nie bierzcie tego za pewnik, bo musicie mieć własny rozum. Kilka słów o arbitrażu. Nagrywałem kiedyś film o arbitrażu, troszeczkę może rozwinę i na końcu ogłoszę konkurs, w którym będzie można wygrać całkiem fajną nagrodę. Także zaczynamy. No co na rynku? No jak wiecie, Bitcoin urósł do góry i stało się coś bardzo dziwnego, czyli alty, niektóre, nie wszystkie oczywiście, poleciały w dół. Bitcoin poszedł do góry. No a teraz jak sobie tak spojrzymy, ja mam akurat o tyle dobrze, że sobie mogę CoinMarketCap otworzyć. Internet <laughs> zaskakująco tutaj działa dobrze, aż jestem zaskoczony. No Bitcoin ma od ostatnich kilku dni taki trend boczny, zatrzymał się w okolicach 7400 dolarów. Jeśli chodzi o inne waluty, ja sobie może przełączę, będzie mi tu wygodniej bez wersji na komputer, bo to na komórce wszystko fajnie, ale łączmy sobie obrót ekranu, może będzie lepiej widać wszystko. Dobra. Oczywiście, jak zwykle CoinMarketCap pomaga bardzo. Także jeśli chodzi o to wszystko, coś mi tu wariuje ten CoinMarketCap, tak jak mówiłem. Bitcoin, Ethereum mocno poleciało, tak alty się zamieniły. To nie jest jeszcze to uwolnienie od Bitcoina, na które wszyscy czekamy. No ale jak wiecie, Bitcoin w trendzie bocznym, Ethereum w dół, Ripple w dół, Bitcoin Cash w dół, EOS w dół. No ale zobaczcie, Stellar Lumeny poszły bardzo mocno do góry. To jest związane z tym, co mówiłem w kryptonewsach jednych z ostatnich, że Stellar Lumens zostało uznane jako chyba pierwsza kryptowaluta, która jest zgodna z prawem Sharia przez ten organ doradczy Centralnego Banku Bahrajnu. No i generalnie wszystkie instytucje finansowe w świecie muzułmańskim mogą używać już oficjalnie technologii Stellara. To spowodowało wzrost ceny. Co tam jeszcze mamy ciekawego na rynku? No klasiki w dół, tak, ksemy w dół. Zobaczcie, Tezos się troszeczkę odbija. Binance poszedł w dół i tutaj nie wiadomo, co się będzie działo. Omisego poszło też w dół.
Zcash jakoś tak w miarę się trzyma. Z takich newsów, które jeszcze były, na właśnie do BitBaya został dodany Golem, został dodany OmiseGO, został dodany Futurocoin. Chociaż co ciekawe, w oficjalnym komunikacie BitBaya nie było na Twitterze informacji o Futurocoin, była informacja o Golemie i o OmiseGO. No ale niestety BitBay jest zbyt małą giełdą, żeby to się przełożyło na jakieś takie wzrosty, to nie jest Binance. Z innych newsów jeszcze, co ciekawe, Robinhood dodał Doge'a. To był szok, jak przeczytałem ten news. Tam jeszcze mają właśnie między innymi na Coinbase mają wchodzić nowe waluty. To się wszystko przekłada. Czego możemy oczekiwać na rynku? No, na 10 sierpnia zostało zapowiedziane ten mechanizm ETF, czyli ten Equity Trusted Funds. To może się przełożyć, to jest dosyć duży. O to wystąpiło CBOE i SEC musi wyrazić zgodę, ale to, co mówiłem w Kryptonewsach w sobotę, jeżeli ktoś oglądał, bardzo duża jest ilość zapytań, bardzo duża jest ilość opinii, 10 razy większa niż w przypadku innych tego typu wniosków, więc oni, podejrzewam, że tak analitycy mówią, że pewnie się nie wyrobią do 10 sierpnia. No ale ten mechanizm ETF może się przełożyć na takie solidne wzrosty. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, cały czas występuje niepewność regulacyjna. No pewnie słyszeliście o tym, że Coinbase wypuścił fake newsa o tym, że SEC im pozwolił na dodawanie tokenów typu security do swojej platformy, a Coinbase jest jedną z większych platform. Ale niestety zdementowano to. I co ciekawe, Coinbase zakupił jakieś 3 firmy i ma się zająć usługami brokerskimi, no i to może przyciągnąć uwagę SEC-u, o tym też mówiłem wczoraj w Kryptonewsach. No ale analitycy mówią, że jak ta niepewność regulacyjna zniknie, zobaczcie przykładowo taki Nowy Jork, tam są najbardziej restrykcyjne zasady, jeśli chodzi o giełdę, te bit license jest cholernie ciężko uzyskać, no ale jednak giełdy uzyskują, tak, i handlują w Nowym Jorku, a co ciekawe z dużych newsów, Nowy Jork, mówiłem też o tym, chce obniżyć stawki na energię elektryczną dla kopalni, chce przyciągnąć trochę kapitału. W Stanach średnia cena jest 15 centów za kilowatogodzinę, Nowy Jork chce obniżyć do 3. Także nie chcą przespać rewolucji, no szkoda tylko, że Polska ją przesypia. <clears throat> Zobaczymy, co wyjdzie z tych działań KNF-u. Także czego możemy oczekiwać na rynku krypto? Tak naprawdę różnie mówią, tak jak z ludźmi rozmawiam, to mówią, że najprawdopodobniej będzie jeszcze jedna korekta. Może nawet dobić do 4000 dolarów. No i później już jedziemy w górę. Ewentualnie jakiś długotrwały trend boczny, nawet do końca roku, taki, gdzie będzie się to wahało, będzie spadać na 5, rosnąć 7, 8 i tak dalej. Nikt tego nie wie, nikt nie ma szklanej kuli. Jeżeli znajdujecie jakichś tam analityków, którzy twierdzą, że o, będzie zaraz 30 tysięcy dolarów, to jak widzicie, te wszystkie analizy i prognozy to się nie sprawdzają.
Naginają mrówki jak koparki w Bitmainie. <laughs> Dobra, parę słów o arbitrażu. Co to jest arbitraż? Arbitraż jest to przesyłanie środków pomiędzy różnymi giełdami. Jak wiecie, giełd kryptowalut jest bardzo wiele i zarabianie na różnicach kursów. Te różnice kursów mogą się bardzo wahać. Jak robiłem o programie do arbitrażu, część z Was nie zrozumiała, o co chodzi w tym wszystkim. Jak tam się pojawia, że na różnicy kursu jest 30% zarobku, to bardzo podejrzanie. Ja olewam takie tematy. Dla mnie 1%, 2%. Ja wolę zrobić 30 transakcji procentowych niż jedną transakcję 30%. Z czym się wiąże ryzyko w arbitrażu? Z tym, że prześlecie środki, zablokują portfel, środki będą zbyt długo szły, środki będą, zanim dojdą, cena się zmieni, na przykład możecie stracić na tym. To trzeba sobie uświadamiać. Im wyższy zarobek, im wyższa różnica, tym większe ryzyko. Także lepiej zrobić dużo małych transakcji niż jedną wielką, bo tak jak mówię, tam jak stracicie na kilku, no to generalnie jesteście na plus. Tutaj jak stracicie na jednej, to tracicie. Także to trzeba mieć świadomość i narzędzia do arbitrażu oczywiście są dwa rodzaje. Sponsor tego odcinka ma narzędzie, które automatycznie handluje. To są boty, które handlują, tradingowe, arbitrażowe. To wszystko możecie podejrzeć. Co ciekawe, u nich kasę można wycofać w każdej chwili. Tak z tego, co oni mi mówili, to pieniądze możesz wycofać w każdym momencie. Ja z czasem będę też prezentował Wam tą platformę. Chcę Wam to pokazać. Dostanę jakieś środki testowe, żeby móc zobaczyć, jak to zarabia, tak? Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co ciekawe, jest konkurs, który chciałem ogłosić. Do wygrania będzie tablet wartości kilkuset złotych, najprawdopodobniej Samsunga, chociaż jeszcze nie wiem. Na czym polega konkurs? Nie będzie tu żadnego losowania. Ja chciałbym, żeby każdy z Was, kto chce wziąć udział w tym konkursie, napisał taką krótką wypowiedź, jakieś krótkie, jak to się mówi, wypracowanie, wstęp, rozwinięcie, zakończenie, oczywiście jak to w szkole podstawowej, o Waszej przygodzie z kryptowalutami. Kiedy zaczęliście, jak Wam idzie. Oczywiście chciałbym, żebyście dali mi prawo do publikacji, w sensie chciałbym później w rozstrzygnięciu konkursu to przeczytać. Ja wybiorę najlepszą wypowiedź, która mi się najbardziej spodoba. Tu oczywiście też nie chodzi o to, żebyście jakąś lali wodę bez sensu opowiadali cudawianki, tak jaki to Mike Satoshi jest wspaniały, bo ja nienawidzę takiego lizodupstwa. Także na tym to mniej więcej polega. Wysyłacie taką krótką opowieść, 10-15 zdań wystarczy, jak ktoś chce więcej, może być więcej. Ja sobie popatrzę, wybiorę. No i ta osoba, później ogłoszę zwycięzcę, osoba do mnie się zgłosi, dostanie tablet. Także mam nadzieję, że coraz więcej tych konkursów będzie w tej chwili. Kanał się rozwija, więc jest szansa, że coraz więcej fajnych jakichś rzeczy będzie można wygrać. Jak wiecie, ja mam szczere i uczciwe warunki współpracy, odrzucam skamerów, odrzucam jakieś takie dziwne projekty. Aczkolwiek no, musicie mieć świadomość tego, że ja mam jakieś własne zdanie, tak? Mi się może podobać projekt jakiś i z nim współpracuję, a wam się może nie podobać, tak jak wam zawsze powtarzałem. Ja, jeżeli nagrywam odcinki, to jest moje subiektywne zdanie, to jest To jest coś, co może być dla Was wytyczną, ale nie może być jedynym źródłem tak jakby inwestycji. To są Wasze pieniądze, to jest Wasz rozum i Wy musicie te decyzje podejmować sami. Jeżeli macie wątpliwości, lepiej się 5 razy zastanowić, niż raz kasę wtopić. Także. A jak wiecie, na rynku jest tylu naciągaczy różnych i tylu różnych jakichś obiecujących góry złota, super. Także naprawdę trzeba na to uważać. I to właściwie to tyle, także fajnie, tak jak mówię, fajna pogoda. Grzybów niestety jeszcze za dużo nie ma, znaleźliśmy parę maślaków, jedną kanię. Jeszcze jest sucho w lesie, przynajmniej na północnym wschodzie Polski. Nie wiem jak u Was, ewentualnie dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was grzybobranie, jeżeli ktoś chodzi na grzyby. I tyle właściwie, nie chcę Was tu zanudzać przy niedzieli, także zapraszam na kryptowalutową niedzielę, tam sobie pogadamy. I tyle. Żegnam się z Wami, pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. Na razie.